Dobra. No, unlucky. Mogłaś nie dawać coraz więcej. 80 w slotsach? Kurde, nie wiem, razy 20. 8 razy 2, 16, 1 600 000 chyba? Morderca idzie chować się. O, jednak nie idzie.
Ej, to już sama punkty podpierdala.
O nie.
<laughs>
No nie. Idę poszukać killera, naskarżyć na was.
Dobra.
Nataszka, serio, mam nadzieję, że to trafisz. Naprawdę mam nadzieję, szczerze.
To tak szybko zapierdala, że ledwo 6 punktów dostałam z gena.
O, dynia.
Co jest? O, dynia.
O kurwa! Pielęgniarka mnie goni! A ją w chuja zrobiłem.
A. <laughs> No ty piaro, podejdź tu z nią.
Dawaj może po 50. 50 to będzie milion chyba? Ja bym dawał po 50 na twoim miejscu, tak?
Essa. Dostała stuna.
50 razy 10 to jest 500 koła, no to będzie milion.
<laughs> No, to teraz mam wpierdol.
Dawaj po 50. Lepiej niż po 80.
Co za M1 nurse?
Aj. Aj, Natasza.
O, bez tagi.
Niepotrzebne ryzyko. Już nie masz w ogóle? Nie, no masz 200 koła jeszcze. No prawie.
Chciałam dotknąć gena, ale zapomniałam, że jest za mną.
Aj, zmarnowałem pułapkę.
No nie. Aha, bo ty tu jesteś. Jakiś head on, nie chcesz?
Kurde, trochę się boję, bo nie mam oddanych punktów. Gdzie tu są szafki?
O kurwa, tu nie ma?
Właśnie nie widziałem.
A tutaj za tym...
Dobra, to wytrzymaj chwilę, bo tu mam rifta.
Ja pierdolę, pokojnie mnie.
<laughs> I tu jest szafka z tyłu.
Ja wiem, ja sobie gena już robię.
Dobiegniesz tu?
<laughs> Ona się gdzieś tam zgubiła.
A ona kopnęła. Ona kopnęła gena mojego i go wyjebało.
Oj. O kurwa. Bo jestem z tyłu generalnie, wiesz?
Gdzie z tyłu?
Ale unlucky.
Ja tu w szafce siedzę z przodu.
Kurwa, co to za M1 nurse jakaś?
No to dobrze, gdzie jesteś?
Uff. Dotknę gena i spierdalam.
Ja tu w szafce jestem, za tobą. Aj.
Kurwa, jestem pod paletą.
Ale nie dam rady, nie ma szans.
No jednak nie.
Kurde.
To była luka życia.
Oj, kurwa, na głośno wskoczyłem do szafki.
A, chyba cię słyszałam.
Nie, nie słyszała.
Aha.
O, idiotka. No dobra.
Dynka. Dynka.
Gdzie? O, dynka.
Nie, <laughs> na moim kurwa. A dobra, zniszcz sobie. Ja już tyle napierdalałam.
Nie no. A gen kopnięty, czy nie? Chodź zobaczymy.
A nie wiem. Dotknęłam go. O,
A, nie kopnięty. No dobra. Ile masz tych punktów?
2. Bo oddałam 14.
A, no dobra. Ja mam 15 oddane i 0. Dawaj magiczną sztuczkę.
<laughs> Widzę rifta, ale daleko w sumie. O, granat.
A dalej można zrobić więcej niż jeden, czy nie?
A wiesz, że nie wiem? W sumie nie próbowałam jeszcze. Kurwa, wyskoczyłam na głośno.
Dobra, to ja sobie kopnę tą dynię.
Dobra.
Jak ty jej nie chcesz.
A tu zaraz obok jest gen.
Dobra, ja potrzebuję jeszcze parę punktów. Mam 9, dobra, 3 punkty potrzebuję i mogę oddać. A te szczeliny pojawiają się w tych samych miejscach. W ogóle.
Tych samych?
No bo ja tam, gdzie ty robisz teraz, to ja ją wcześniej służyłem, nie?
Ej!
I ona się pojawiła tam z powrotem.
Chodź tu na chwilę, gdzie ty jesteś?
Idę. Tylko random z nią tu biegnie, nie? To jest.
<laughs> Widzisz to, kurwa?
Co?
A u mnie jest
Nic tu nie ma.
U mnie jest ten. Weź idź za ten.
Szafka, szafka, szafka.
Kurwa!
O! Lol.
Dawaj tu, dawaj tu do szafki.
A ja cię widzę, kurwa, gdzie jesteś, bo u mnie jest ta szafka przewalona.
Kurwa, mam nadzieję, że ona tak nie widzi. Bo czasami killerzy też tak widzą. Dobra, spierdalamy. Położyła tamtą.
Zrobiłam screena, kurwa. Popierdoli mnie.
A ja skrzynkę mam, w sumie mogłem hak sabotować. No trudno. Gdzie jesteś?
Ja robię sobie gena.
No tak na radnego, no daj spokój. Ona tu jest niedaleko.
Aha. No w sumie. Weź mnie tu. Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
Dotknij.
Ja potrzebuję 3 punkcików.
Mhm.
I będzie ostatni skin zrobiony.
Oj.
Ona tu dalej gdzieś się bawi przy tym cyrku chyba.
No tak.
Też ci życzę powodzenia, Natasza, serio. Tak prosto z serduszka.
To jest nią chyba lepiej Odynka. Odynka. Bum. Bronię cię, Mikaela. Kurwa.
Dobra, ona nie wisiała jeszcze.
O, tam jest hak, prawda?
Ej, kurwa, ja mam punkty nieoddane.
Kurwa, gdzie tu jest?
Ej, ja kończę zaraz gena, nie? 90% mam.
Dobra, nie mam adrenaliny, by the way.
3, 2, 1.
Wypierdolę się za nią.
No nie. No nie. <gasps> Ada, ty kurwo.
Ej, nie ma tego. No elo. Co?
No, Rifta mi zużyła przed nosem praktycznie.
Ale kurwa.
No.
O, Mikaela chciała flashbangiem mnie uratować.
No.
Nie możemy jej zostawić. Ada nic nie zrobiła w tym meczu. Więc Ada może zostać.
A Ada już bramę sobie otworzy i zaraz spierdoli.
Aha.
Znaczy tak myślę, że spierdoli, nie wiem. Ona tu przyleci od razu, więc uciekaj od razu tam do bramy przy cyrku. A, już leci za tobą.
Kurwo.
Nie, za mną.
Ale nie. Dasz radę zdjąć?
Ściąga Mikaelę, tak. Jak dobrze pójdzie, to się...
Dobra, ja mogę... O kurwa!
O, Ada przybiegła.
Chciałam powiedzieć, że mogę przyjąć, ale zapomniałam, że off the record nie działa.
Nice. Gdzie jesteś?
Ja biegnę tamtej bramy. Coś tam ci widziałam. Ejdę. Na cyrku jestem.
Ej, miło, że Ada tu przybiegła. Ja mogę hita przyjąć. Za ciebie oczywiście, bo niekoniecznie za nich.
<laughs>
Dobra, otwieraj już tą bramę. Ja wybiegnę hita przyjąć, no.
A.
Uwaga, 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 bo ona może przed wami się tepnąć, nie? O, nice.
<laughs> O, Mikaela, nie!
No nie gadaj.
Nie pierdol, kurwa, nie.
Wyszła, wyszła, wyszła.
Okej, ja pierdolę.
Ja tak kiedyś nurską zrobiłem, że się leczyli i tepłem się tak do samej ściany bramy, tak jakby.
Ja pierdolę.
I w drugą stronę jebłem, nie? I wyciągnąłem. Ładnie, ładnie. Jaką masz rangę w ogóle? Ej, ona gra tylko z Nurskoligiem na jedynce.
W ten sposób.
<laughs> Wszyscy chcieli zasejwować punkty. O, jaki mały skillcheck.
No trochę.
Oj, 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 oj.
Chce ktoś apteczkę?
No coś tak ci zbędna?
No.
Ja chętnie przyjmę.
Mam flashbanga, więc.
I w ogóle znowu gadałem do wyciszonego mikrofonu, nie?
A gdzie jesteś?
Przy bramie.
Mówiłem, że dawno yerby nie piłem.
O, są dwie bramy.
Tej przy mainie.
I tu nawet nie mam. I że zamówiłem sobie ostatnio dwie torby półkilowe yerby mojej ulubionej.
Kurwa.
Po drugiej stronie totalnie... O, widzę cię.
Dzień dobry, Starkonsik, cześć.
Gena robię tutaj.
No jebać go, nie.
Chcesz szczepione, ty dostaniesz szczepione.
O, okej.
Nie, nie, nie.
Dobra, sobie idę flashbanga zrobić.
Ale już naprawili tego buga z flashami?
No właśnie chcę zobaczyć.
No chuj mi w dupę, nie? Idzie tu już.
Dobra, nie dobra.
Nice, dzięki.
Lecimy w prawo. Tak.
Potrzebowałbym leczenia jakieś gdzieś.
A widziałeś, gdzie gen pękł?
Tak, tylko on mnie chyba goni.
No to.
Kurwa, i wskoczyłem jeszcze na głośno do szafki. Dobra, head on, kurwo. I myk tunel.
O, za mainem chyba jesteś gdzieś, tak? Kurwa, au.
Nie, nie.
<laughs>
No dobra.
Jak idą gierki? Dokładnie tak jak Leto napisał. Parę było fajnych, udanych, a tak to chujnia.
Dobra, idę po ciebie. No, uciekaj.
Dobra, dalej można więcej niż jednego.
Uciekaj, Legjon!
Luźno! Mam off the records, myślałem, że mi jebnie.
Dobra.
To bym miał speeda jeszcze.
Ty... A nie.
Ej.
Tak.
Też się wjebałem już raz w trapa.
Dobra. No, idealna mapka. Tych szukach nie widać.
Idzie do kogoś, kto jest w pobliżu, stoi za ścianką.
No, do mnie. Ty kurwo, czemu dwa razy kopnąłeś?
Dobra, spoczko.
Widziałam to.
Ale przynajmniej punktów nie ma ze mnie.
No to zabierz nas do kuchni ze sobą. Tam, gdzie na żółto się świeci, jest pół gena.
Mhm.
No kurwa, szczelina zniknęła jebana.
Oślepiony. <laughs> Kurwa jest. Oj, chyba mnie widział. Jest taka opcja.
O kurwa.
O, cześć. No, to się lepiej już schowaj.
To co, szafka w szaku?
No, mogę spróbować. O kurwa, no na pewno ja. Jest paleta. Dobra, która szafka?
Ta pierwsza przy drzwiach. O ta.
O kurwa.
A się wkurwi.
<laughs> No.
<laughs> Za mną leci.
Ej, dobra.
Kurwa!
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Jebane trapy, no kurwa.
Pojebie mnie.
<laughs> Nienawidzę tego chuja.
Ja nie zdążę chyba, nie? No chuja. Mogłam od razu wskoczyć.
Jebane trapy, no nie.
O, piwnica, jak słodko.
Do piwnicy ci niesie?
Ma Iron Graspa? No. Łatwo.
Dobra, pal gumę ode mnie.
Nie, no kto tu ranny biegnie?
To ja.
Jesteś pojebany.
Spróbuj przyjąć. Aj, kurwa.
Kurwa, próbowałam.
No trudno, no. Nie myślałem, że od razu tak tu przyjdzie.
Mamy to. Zapierdalaj, zapierdalaj.
Nie wierzę w to, nie wierzę, kurwa. Mam nadzieję, że tu nie ma trapa. Uff.
Dobra.
No nie, taki był plan.
Dobra, ale...
Kończyć gena w cyrku, czy zostawić go na 9-9?
Nie, kończ.
Dobra.
Ale się udało.
No tak średnio.
<laughs> No ale...
Plan był taki, że cię ratuję, a nie, że robię ci drugi hak.
No dobra, ale ty byś miał dętkę, a ja mam dopiero drugi.
Dobra, ja kończę gena.
Mogę zacząć bronię.
O, przede mną centralnie jest trap.
Dawaj Starką zupkę chińską.
I stoi. Możecie sobie uciekać generalnie.
Nie no, co ty, Fejton, bez ciebie?
Ale on dosłownie stoi w miejscu, więc...
No bo jest załamany.
No, chyba tak.
Podziwia cię.
<laughs>
Taką damę na haku mieć.
<laughs> Na haku mieć.
No chyba podziwia <laughs> moje zawieszki.
Nabić taką damę na haka.
<laughs> Ej, proszę mnie nie rozśmieszać, bo failuję skill checki.
<laughs> O nie, ja się zaraz pierdolę w jakiegoś trapa na
Dobra, ja przygotuję drugą bramę.
Centralnie przede mną.
pewno, nie?
Centralnie przede mną trap.
Nie zdążysz już. Chyba. No.
Czy on miał Insidiousa? Mi się wydawało.
Chyba ta.
Nie miał?
Dobra, Maspol ma dopiero...
Nie. O.
Co, boisz się już, kurwa, tego flashbanga, chuju?
Chuj mi w dupę, nie?
Ja pierdolę z nim.
<laughs>
Popierdoli mnie, nie?
Brama jest na końcówce.
Zaraz wejdziemy i tak w jakiegoś trapa.
Dobra, on ma dopiero...
O, idzie za nami, tak, idzie za nami!
Ej, czy on biegnie za nami? Ja pierdolę.
Spierdalać!
Dobra,
Ja się wpierdolę w coś, nie? Ja nie byłabym sobą.
Wraca się.
tam gdzie...
Wrócił się do mnie.
Ta.
Uff.
I sobie chilluje bombę.
Dobra. Gdzie jesteście?
Dobra,
To się poleczymy.
Idzie.
ja jestem przy bramie
W prawo.
Kurwa.
przygotowanej.
A ja tu z Hedonem siedziałem.
Wziął trapa.
Przy cyrku.
Będzie trapował mnie.
Dobra, czy wy dacie radę?
Dobra, widzę, gdzie jest trap.
Nie wyszedł.
Ja się zaraz wjebię w jakiegoś trapa na pewno.
Drugi jest centralnie przede mną.
Ale on face checkuje.
Dobra, gdzie jesteście?
O, stój, stój. Jestem przy bramie tej na prawo od ciebie.
No, o kurwa. Tak daleko?
Ale face checkuje tam.
Tak daleko. 5 sekund bieg. Stój.
Gdzie jesteś, Areze?
Ja jestem przy haku, ale on coś czeka.
Chuj, dawaj najwyżej na podmiankę.
Dobra, damy radę.
Oj.
Właśnie
No ale też nie ma po co na podmiankę.
on tu trapami się zastawił.
No kurwa. Ja czuję, że jak tam podejdziemy, to ja się wpierdolę w każdy po kolei.
Jeden jest trap po lewej przy kamieniu ode mnie. I naprzeciwko jest jeden.
My się wpierdolimy w trapy, zanim tam dobiegniemy.
Kurwa, lewa. Naprawdę, no. No dobra.
Ale serio, no co? Chciałby się odwrócić w drugą stronę.
Chciałabym żartować, ale czuję, że naprawdę się wpierdolę w trapa.
O, bije mnie.
Uważaj na tego, co ja tam byłem.
Dobra, trudno.
Gdzie on jest?
Dawaj, dawaj!
No.
O.
O kurwa.
Pierdoli mnie, nie?
Co?
Dawajcie, bierzcie go.
Ja nie.
Kurwa, przecież puściłam go, chuja, ściągaj.
Kurwa!
Ja
Co tu się dzieje?
No nie podniesiemy go, nie podniesiemy go.
pierdolę.
Może, może, może.
Łatwo.
Kurwa, szybko, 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 szybko.
Raczej zdążycie.
Ja mam
Do bramy!
No, spierdalajcie. <laughs>
To też jest przygotowane, nie?
Gdzie wybiegł?
Tak.
Nie wiem, nie, tak?
Tak, obydwie są.
Obydwie są.
A, no dobra, uwaga na trapy.
Tak, obydwie, no.
No, chociaż nie tak to miało wyjść.
No.
Łatwo.
Ech, no, jeden za jeden, no to więc tak.
Ja chciałem go zbejtować na początku pod hita.
A ja, jak ty tam podbiegłaś i zanim on cię złapał, to ja chciałem go ściągać, a mi zaczęło podnosić tego, Areza, nie?
<laughs> Właśnie widziałam coś.
Dwa razy tak.
<laughs>
Jak ja w tym kurwa rifcie leżałam.
No, a ja chciałem go zbejtować na hita, żeby go ściągnąć.
Dobra, ale dostał najmniej punktów z nas wszystkich.
<laughs> Już trapa.
Bez kitu, no.
No i prawidłowo.
Więc jest lamusem.